Zauważyłyście, jak czasami, gdy mamy pójść w jakieś miejsce, pojechać, spotkać się z kimś albo po prostu zrobić coś, nagle ciało nam się blokuje i spina. I osoby uważne na te sygnały płynące z ciała, osoby świadome tego ciała, czują, że coś jest nie tak. Z głowy a, powinno nam być cudownie, to jest dobra decyzja, umysł nam podpowiada, że tak, no tam trzeba pójść, to trzeba teraz zrobić. Czasami nawet, o, koteczek się przyplątał, czasami nawet jest to coś, co jest w opinii umysłu bardzo dla nas dobre, korzystne. Może to dotyczyć wszystkiego. Miejsc, ludzi, ale nawet codziennych decyzji typu yy, pójdę pobiegać albo dzisiaj idę na siłownię, tak? No, co chciałaś? Dlaczego tak jest, że to, co podpowiada umysł i to, co mówi nam ciało, to są dwie różne rzeczy? I co zrobić, jak się to wydarza? Zwykle jesteśmy wychowywane nie ufając swojemu ciału i tym doświadczeniom z ciała płynącym, no bo od małego nam się mówiło, yy, zjedz coś, bo jesteś głodna, ubierz się, bo jest ci zimno, chociaż było dokładnie odwrotnie. Yy, gdy płakałyśmy, mówiło się, o co płaczesz, przecież nie ma powodu. Yy, gdy się złościliście, mówili, uspokój się natychmiast, nic się nie stało. Więc my jesteśmy kulturowo wychowywani, wychowywani w blokowaniu tych emocji i w braku zaufania do tego, co ciało nam mówi. I faktem jest, że czasami przyblokowane długo te emocje powodują taki wybuch i taki instynktowną reakcję i tego też się boimy. Natomiast ja proponuję drogę pośrodku, czyli poczuj to, co czujesz. Jeżeli jesteś w towarzystwie innych, innych osób, postaraj się nie wywalić na nich, nie odbijać tej piłeczki, czyli tej fali emocji, która do ciebie płynie, nie wyrzucaj na zewnątrz, dlatego że no, to się nigdy dobrze nie kończy i to nas nie uwalnia od tych emocji. Jeżeli ich jest faktycznie dużo, po prostu w dowolnym momencie w ciszy i spokoju usiądź i zapytaj się siebie, co ja czuję i dlaczego ja się tak czuję, z jakiego powodu ja tak reaguję. Czasem się tu pojawiają obrazy z przeszłości, jest okazja do uwolnienia tych emocji, do wypłakania się, wyzłoszczenia i tak dalej.